Dzień dobry. <laughs> Cześć kochani. Zbieram się do tego, żeby zacząć nagrywać vloga już chyba miesiąc. Namawiał mnie Olek, dostawałam od Was wiadomości i prób, ile ja mam prób nagranych, żeby rozpocząć vlogowanie na karcie, to jest, o, chyba bym osobnego vloga z tego nagrała. Zawsze jest coś nie tak, ale w momencie życia, w którym jestem teraz, przestałam się łudzić, że zrobię takiego ładnego vloga z idealnym wstępem, gdzie jestem ładnie ubrana, ogarnięta i wszystko jest po prostu idealne, bo tak nie będzie. Wracam do Was w momencie życia, w którym zostałam drugi raz mamą. Urodziłam przepiękną, cudowną córeczkę, więc jestem teraz mamą dwójki wspaniałych dzieci i prawda jest taka, że jeżeli na pokładzie macie takiego maluszka, jak ja mam w tym momencie, to nigdy nie będzie idealne. O, widzicie, za mną stoi jakaś buteleczka, stoją kubeczki i takie będą te vlogi. Będą takie nieidealne, ja jestem nieidealna, licząc na to, że wiecie, jakieś niedospania, <laughs> zmęczenie i tak dalej, jakieś płatki pod oczy mi zlikwidują. No, wiem, że to jest, wiecie, naiwne, <laughs> bo tutaj na to już chyba nic nie pomoże i po prostu będę musiała w końcu się wyspać. Ale przyjdzie na to czas za jakieś 3 lata. <laughs> Dobra, kochani, wracam, sukcesywnie będę Wam opowiadać, co u mnie, co się działo przez ten rok, bo się działo bardzo dużo. Ale póki co to działam, zrobię jakieś śniadanie, zrobię kawę, wykorzystam czas, że malutka mi śpi i ogarnę rzeczywistość, tak chociaż wiecie, jak to się mówi, rynek, główne ulice. I później do Was wrócę i działamy z tym vlogiem. Zsuwają mi się te płatki, bo w nich się powinno leżeć, nie? Tak leżeć i pachnieć, ale nie mam na to czasu. Zaraz wracam. O, <laughs> to jest Julia.
<laughs> Takie to ciekawe, prawda? Właśnie wstała z drzemki. <laughs> Drzemka była na tyle długa, że zdążyłam w miarę ogarnąć rynek, jak to się mówi, nawet siebie, bo wzięłam prysznic. A teraz idziemy się karmić, tak? Dobra, to my idziemy na drugie śniadanko. <laughs> I za chwilę wracamy. Ja to jestem agentka, słuchajcie. Zapomniałam, że vloga kręcę. Działam sobie, poszłam się pomalować, szykować, ubrałam się i przypomniało mi się, tak patrzę kamera, mówię, Boże, przecież ja vloga zaczęłam kręcić. No ale tak jak mówię, nie weszłam jeszcze do wprawy i no jeszcze nie mam tego we krwi, żeby tą kamerę częściej uruchamiać. Już jest południe i ja się wybieram zaraz do Zgorzelca, bo przy okazji odbiorę Olka ze szkoły. Mam też kilka rzeczy do załatwienia. Między innymi, o widzicie za mną wielka paczka. Mam do odesłania rzeczy z Bonprix. Zamówiłam bardzo dużo rzeczy, takich jesiennych. Pies się dobija. Dobra, może jeszcze zdążę. Takich jesiennych dużo rzeczy i większość niestety odsyłam, bo za duże. W Bonprix niestety często tak jest, że jak zamawia się ciuchy, to nawet mimo tego, że wzięłam rozmiar mniejszy niż noszę teraz, to i tak są za duże, takie obszerne te swetry. Nie będę w takich chodzić, więc jak ma leżeć, czy tam, wiecie, ubiorę raz od wielkiego dzwonu, to stwierdziłam, że po prostu je odeślę. No i tutaj jest naszykowana cała paczka, a ja z tego zamówienia zostawiłam sobie sukienkę i taki długi sweter cardigan. To Wam przy okazji pokażę. W sumie miałam dzisiaj ochotę ubrać tą sukieneczkę, taką czarno-czerwoną w kwiaty, ale stwierdziłam, że w mojej sytuacji jest to trochę mało praktyczne na mieście, bo ja karmię Julkę piersią i jeżeli przyszłoby mi ją nakarmić, wiecie, w jakiejś sytuacji krzyku na mieście, no to wiecie, usiądę sobie w aucie u siebie i ją nakarmię, a jak będę w sukience, to rozbierać się z całej sukienki, no trochę, no niefajna <laughs> sytuacja, więc wiecie, łatwiej mi bluzkę podsunąć niż rozebrać się z sukienki i dlatego przyszło na takie rozwiązania praktyczne, koszulka i, nie widzicie, koszulka i dżinsy, czekajcie, może w drugą stronę wam, a dobra, później wam pokażę. Koszulka i dżinsy, no zwykły, zwykły, zwykły strój. Także jadę do Zgorzelca, odbiorę Oleczka ze szkoły. Mała mi oczywiście usnęła. No tak, bo jak ja się szykowałam, to co 5 minut musiałam do niej podchodzić, bo była tak absorbująca. A jak już trzeba wychodzić, to ona odleciała w najlepsze. No ale nic, postaram się ją tak na śpiecha po prostu przełożyć do fotelika i zabrać ze sobą do miasta. Przepraszam Was, jak zaglądam co chwilę w podgląd, ale jest to jeszcze w tym momencie silniejsze ode mnie, nie potrafię jeszcze nad tym zapanować. Także tak będzie jeszcze przez jakiś czas.
Dobra, kochani, jadę i odezwę się, jak już wrócę, bo chyba nie będę brała ze sobą kamery, bo ja już jak widzę, jak ja sobie poradzę z jakimiś drobnymi zakupami, odebraniem dziecka, drugim w nosidełku i jeszcze z kamerą. Na pewno tego nie odpalę kamery, więc nie oszukujmy się, nie biorę jej i odezwę się po powrocie. Po przyjeździe do domu jestem tak głodna, dobrze, że mam obiad z wczoraj. To coś mi ostrość nie łapie. Obiad mam z wczoraj. Tu mam leczo, więc tylko je odgrzałam. Akurat starczy dla mnie i dla Wojtka, a dla Olka mam zupę pomidorową, bo mi został rosół. A jak rosół, to co na drugi dzień? Pomidorowa. Ugotowałam jeszcze ryż do tego, więc nakładam Olusiowi, żeby coś zjadł. Ja już sobie pomidorówkę z kubka wypiłam, no i obiad mamy dzisiaj załatwiony, a za chwilę śmigam na spacer, bo powiem Wam, że pogoda się tak zmieniła, jak rano było parszywie zimno i zastanawiałam się, czy cieplejszej kurtki Olkowi nie dać do szkoły. Tak w tym momencie mamy 27 stopni, jest taki upał, tak grzeje, więc tutaj sobie pójdę gdzieś koło drzew i przejdziemy się, bo jest super przyjemnie i pójdziemy sobie z Julką na spacer za chwilę, jak tylko zjemy. No i jeszcze czekam, aż mąż wróci z pracy. Także odzywam się za chwilę na spacerku. Co ja się tak co chwilę żegnam? Kręcę dalej. Pipi, ciebie też w kotłowni tu pokażemy. <laughs> Mam 1,5 litra wody mineralnej. Czekajcie, zaraz się światło zapali, to wam powiem. A że dzisiaj jest pełnia, no to w pełni trzeba zrobić wodę księżycową. Także wystawiamy wodę. Pamiętajcie, zawsze w szklanej butelce. I będzie się całą noc naświetlać. Stawiam ją tutaj na murku, bo zaraz będzie tutaj pięknie. Jak wyjdzie księżyc, będzie ją oświetlał. Patrzcie, jak ona jest bidulka, chociaż już tylko blizny zostały. Pożądliły ją jakieś osy albo szerszenie, nie wiemy. I ona potem sobie to zakaziła i strasznie wylizywała. Przez co no to się zrobiło takie, no rany tu miała. I byliśmy u weterynarza, dostała leki. I zobaczcie, no już jest tylko blizny zostały, już jest dużo, dużo lepiej. Tak, dobry pies, dobry.
Rudzinka, pokaż się, jaka ty jesteś fajna. Fajna psinka. Taka jestem fajna i taka jestem grzeczna. Tak. Tak. Jeszcze wam pokażę Cikitkę. Tak, cały zwierzyniec nadal z nami. Jak wyszłam, to pokażę wam przy okazji, jaką sobie zrobiłam jesienną kompozycję tutaj na murku za domem. Lampion, takie dynki. Tu lawenda rośnie. O, tak. Będę miała tak ładnie. No taka, wiecie, mini kompozycja, ale zawsze to przyjemnie, jak się wychodzi, tak jesienny akcencik. Jedynie chomika już z nami nie ma. Z tych... Chodź, Ruda, chodź. Z tych zwierząt, które mieliśmy. No ale chomik miał już, słuchajcie, 3 lata, to już czas najwyższy na niego. Wiadomo, było nam żal, ale 3-letni chomik to i tak chyba długo, prawda? Ale trochę wyglądam na zmęczoną. Słuchajcie, już jest dosyć późno. Znaczy późno, 21. Tak naprawdę ten vlog dla mnie to taki testowy, bo mam, no roczna przerwa to jednak trochę się zapomina. Mam też nowy program do edytowania filmów i trochę go nie ogarniam, więc tak naprawdę na tych plikach będę się uczyć. Jeżeli widzicie tego vloga, to są moje pierwsze próby z tym programem, więc wybaczcie, zobaczymy, jak to w ogóle będzie mi szło. I też będę to robiła na innym komputerze, będę robiła na starym stacjonarnym, bo laptopa, na którym robiłam wcześniejsze filmy, straciłam w pożarze, ale to wszystko Wam opowiem w kolejnych vlogach. Myślę, że no bo parę słów też muszę Wam opowiedzieć z tego, co działo się przez ten rok. Także z tym Was zostawiam, z taką krótką namiastką tego, co się działo. I co? Zaraz sobie pójdę, pozgrywam pliki. Wystawiłam wodę księżycową, bo dzisiaj mamy pełnię. Ja myślę, że pełnia to jest dobry czas, żeby zacząć coś nowego, prawda? Więc spróbujmy wrócić na YouTube. Ja wiem, że roczna przerwa od filmów to jest zabójstwo dla kanału i tak się nawet wahałam, czy całkowicie nie zamknąć i nie zacząć czegoś nowego. Ale z drugiej strony, wiecie co, dzisiaj nagrywa tak dużo ludzi na YouTube, tak dużo jest treści, że pewnie i tak przebije się do bardzo wąskiego grona odbiorców, ale bardziej powiem wam tak, te vlogi, które będą się pojawiać, te filmiki, to będą treści takie bardziej w formie pamiątki dla mnie. Z tego okresu u Olusia nie mam filmików i żałuję, bo znaczy mam niewiele. I żałuję, bo w sumie gdybym tak nagrywała, to myślę, że to jest fajniejsza pamiątka wrócić do tego Aniżeli same zdjęcia, bo zdjęć mam sporo wywołanych, ale takie filmiki też będzie coś fajnego, bo tak nawet jak patrzę na te filmiki, bo jak widzicie na kanale nie ma chyba 3 zostały filmiki, tak? Takie publiczne. Reszta jest, ale jest niepubliczna i w sumie zastanawiam się, może wrócą te filmiki, jeżeli... Dajcie znać, czy w ogóle chcecie te moje stare filmiki, czy one się jeszcze komuś do czegoś przydadzą. Bo one są cały czas, tylko są po prostu niepubliczne. Bo tak zadecydowałam, myślałam, że już po prostu mnie tutaj nie będzie, ale stwierdziłam, że na macierzyńskim zrobię sobie taką pamiątkę i może wrócę i po prostu będę miała takie treści na YouTubie. No dobra, kochani, nie przedłużam. To mówię, to jest taki testowy vlog. Zresztą bateria mi pada, więc zaraz mi się wyłączy telefon, aparat. To jest taki testowy vlog, pewnie chaotyczny, pewnie nieskładny i montażowo pewnie też będzie kiepski, ale dajcie się rozkręcić, także co, żegnam się z wami. <laughs> Żegnam się z wami i widzimy się, mam nadzieję, w następnym vlogu. Mam nadzieję, że w ogóle ten się ukaże i się trochę ucieszycie, że jestem. Dobra, sorry, że patrzę w podgląd, ale no, te nawyki muszą jednak zniknąć. Z czasem się, mam nadzieję, obrobię. Dobra, koniec, koniec, bo już zaczynam głupoty pleść. Pa, pa, na razie.